Gospodarze dzisiejszej rywalizacji Wiślanie Skawina po remisie zdobytym w Nowym Sączu przystępują do rywalizacji w ramach szesnastej kolejki Betclic trzeciej Ligi Grupy czwartej z rezerwami Korony Kielce na perspektywy Korony dwa Kielce, która na miejscu ósmym przystępuje do dzisiejszej rywalizacji.
Spotkanie
Wiślanie mają natomiast dwunastą lokatę, dwadzieścia punktów rywalizacji, jeśli chodzi o personalia.
dzisiejszej rywalizacji.
W bramce trzydzieści trzy Mateusz Bartusik, cztery Krystian Bociek, pięć Dominik Janeczek, sześć Mateusz Krasuski, jedenaście Jakub Bąk, piętnaście Grzegorz Marszalik, siedemnaście Bartosz Żurek, dwadzieścia trzy Dawid Dynarek, pięćdziesiąt pięć to Michał Stachera, sześćdziesiąt jeden Robert Ożóg, dziewięćdziesiąt dziewięć Błażej Radwanek. Trójka sędziowska.
Trójka
Mikołaj Kujawski poprowadzi dzisiejsze zawody jako arbiter główny. Asystentami będą Bartłomiej Lewandowski oraz Dawid Mikła. Skład Korony dwa Kielce jest następujący. W bramce jeden Marceli Zapytowski, dwa Jakub Przybysławski, cztery Wojciech Kamiński, pięć to Jan Klimek, sześć Konrad Ciszyk, siedem Janusz Nojszewski, osiem Karol Turek, dziesięć Mateusz Mianowany, czternaście Maciej Żądło, szesnaście Radosław Turek, dziewięćdziesiąt dziewięć Daniel Bąk. To zestawienie drużyny prowadzonej przez Marka Mierzwę.
obu gol Korony
Golkiperów jest już jasny, klarowny sygnał. Zaczynamy rywalizację. Bociek, Bąk. Strata piłki zawodnika Wiślane, podanie do Bąka, ale właśnie Daniel Bąk pudłuje w tej wyższej. Bąk, Bąk, Żurek, podanie do Bąka, ależ dwójkowa akcja Żurka i Bąka za tym samym potencjale bramkowym, a to najlepsza okazja Korony dwa Kielce w tym spotkaniu.
dziewięć zakończą.
To powinna być czwarta bramka w tym sezonie dla Daniela Bąka, a to z kolei, gdyby Jakub Bąk lepiej uderzył, Nojszewski. Nojszewski. Nojszewski, uderzenie z dystansu. Strzał niecelny, kilkadziesiąt metrów z piłką przebiegł Nojszewski. A teraz przy piłce już Jakub Bąk, Żurek, Marszalik. Marszalik, piłka posłana idealnie wręcz do Jakuba Bąka. To powinna być asysta Marszalika, to powinna być bramka Jakuba Bąka. Stachera. Cały czas przy piłce Stachera, podanie do Bąka, w polu karnym Radwanek, nabiega także Żurek, ale zablokowany został Jakub Bąk. Piłka jest jednak w posiadaniu Ożóga. Uderzenie z dystansu, ale oczywiście Pogoń Szczecin, między innymi także Wieczysta Kraków, gdzie ostatnio występował.
Potem odstrzał.
Po drodze Puszcza Niepołomice, Garbarnia Kraków, naprawdę pokaźne C V, ale Korona atakuje, Bartusik, interwencję, jeszcze Stachera, wybicie piłki Krasuskiego, ale Jan, Janusz Nojszewski miał tą ostatnią okazję w tej akcji. Żądło faulowane przez Krasuskiego.
Podanie w kierunku Daniela Bąka. Bąk, uderzenie broni Bartusik. Druga okazja dla Korony w przeciągu zaledwie kilku minut od rozpoczęcia drugiej połowy. Ciszek! Ciszek przed szansą! Kolejna parada Bartusika! Świetny początek drugiej odsłony spotkania w wykonaniu piłkarzy Marka Mierzwy. Zaczęło się od uderzenia Bąka. Wygrał pozycję z Dynarkiem. Interwencja już na boisku. Aktywny w fazie budowania tej akcji. Dośrodkowanie Radwanek! Uderzenie Bąka, interwencja Zapytowskiego. Jakub Bąk już miał dziś stuprocentową sytuację. Teraz po tym dośrodkowaniu też powinien zrobić więcej.
Ławki
Żądło schodzi do środka, zaczekał, rozegrał tą piłkę z Kamińskim. Ten dobrze wypatrzył ustawionego szeroko po lewej stronie Nojszewskiego. Nojszewski, uderzenie z dystansu! Bardzo dobra próba zawodnika Korony dwa Kielce. Świetne było to uderzenie, bardzo dobry pomysł, wykonanie też bliskie perfekcji. W piłce Marszalik, także Stachera. Dośrodkowanie zamyka tą akcję Dynarek. Jest bramka dla Wiślan Skawina, sześćdziesiąta pierwsza minuta. Mamy trafienie, autorem bramki Błażej Radwanek, ten, który był poszkodowany, ten, który wywalczył ten rzut wolny. Po raz czwarty w tym sezonie pokonuje bramkarza przeciwnej drużyny. Tym samym zrównuje się z najlepszym strzelcem Mateuszem Krasuskim. Asysta Dynarka i trafienie Radwanka.
po linii
Był tam, ale nieudane było to zagranie do Radwanka. Turek. Uderzenie! Ależ to była dobra okazja dla Korony dwa Kielce. To będzie rzut rożny. Strzelał Żądło. Interwencja zdaje się Bartusik.
Sika.
Przednia centra nie była zbyt udana. Po raz kolejny wariant rozegrania bardzo dobry, skuteczny, ale ta piłka. Koniec końców defensywny pomocnik był tam, gdzie powinien być właśnie piłkarz na pozycji numer sześć.
Ców.
Nojszewski. Turek wygrał pojedynek z Ożugiem. Turek, uderzenie z ostrego kąta. Od bramki rozpocznie Bartusik. Wydaje się, że sytuacja była już pod kontrolą, ale finalnie stały fragment gry dla Korony. Dośrodkowanie. Jeszcze był tam zamykający tą akcję Ciszek. Uderzenie! Bardzo ciekawy był to strzał.
Jakuba Kowalskiego. Popracował na rzecz odbioru futbolówki. Cytacki do Cholewy. Cholewa. Stachera. Stachera. Stachera w polu karnym. Stachera! Ależ uderzenie indywidualnie zakończył tą akcję Michał Stachera. Bardzo mocnym strzałem na bramkę Zapytowskiego. Był to strzał niecelny, ale gdyby była precyzja w tym uderzeniu. Potem długa przerwa. Następnie Lewart Lubartów, K S Wiązownica, Siarka Tarnobrzeg i Świdniczanka. Okazja dla Korony Dwa Kielce. Była tam interwencja Bartusika, był też strzał Przybysławskiego. Analizując, co wydarzy się, jeśli szósty raz Wiślanie wygrają w tym sezonie. W zasadzie mieliśmy stuprocentową sytuację dla Korony. Interwencja Bartusika, więc Cholewa, Cytacki, Cytacki, Cholewa, Ożóg, Adisa Monsuru, także Wiśniewski biorą udział w tej akcji. Adisa Monsuru, interwencja Kamińskiego w ostatniej chwili.
Regulaminowego.
Pytanie, ile dorzuci Mikołaj Kujawski. Bąk, Turek, uderzenie Nojszewskiego. Piłka mija bramkę Bartusika. Strzał z pierwszej piłki, zasłonięty był w osłabieniu. Jeszcze piłkarze Korony, Adisa Monsuru już na boisku. Ciszek. Klimek powędrował już w pole karne Wiślan jako napastnik. Bąk przy piłce. Bąk! jeden jeden! Daniel Bąk trafia do siatki w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. Czwarty gol piłkarza Korony w tym sezonie. I to jest trafienie wyrównujące w czasie doliczonym, ależ emocje w Skawinie. Wydarzyło się to wszystko po stracie Marszalika. Przejęcie Kamińskiego, przyjęcie Bąka i uderzenie. Faulowany stoper Korony. Nie będzie już stałego fragmentu gry dla gości. Remis w Skawinie w ramach szesnastej kolejki Betclic trzeciej ligi grupy czwartej. jeden jeden Wiślanie remisują z Koroną Dwa Kielce.